Siemaneczko, celowo nie zwracam się do Ciebie po imieniu, żeby zachować Twoją anonimowość, natomiast mail jest mega ciekawy i poruszasz w nim ciekawe wątki i jeśli wyrazisz zgodę, to po prostu wrzucę to na YouTube, bo myślę, że to tematy, które interesują wiele osób. Natomiast najpierw wysyłam do Ciebie odpowiedź, no i ocenisz i dasz mi znać, czy, czy mogę po prostu wrzucić, więc leci, lecimy konkretnie z tematem. Siemaneczko, zastanawiam się nad zakupem kursu, to miło, że się w ogóle zastanawiasz nad tym. Kilka dni temu straciłem pracę i obecnie poszukuję nowej, ale już jakiś czas chodzi za mną pomysł tworzenia stron, chociaż obecnie wiąże się to dla mnie z dość dużym ryzykiem. Jeśli nie będę miał zleceń, ze względu na brak czasu nie byłem w stanie realizować go równocześnie z pracą. No i normalnie ktoś by ci powiedział, że no szkoda, że straciłeś pracę i tak dalej. Natomiast ja ci powiem, że być może znalazła się właśnie szansa na zmianę twojego życia i będziesz robił coś fajnego i to jest bardzo prawdopodobne. I tak jak sam napisałeś, wcześniej nie było czasu na to, a teraz no jest więcej przestrzeni i duża motywacja, żeby to robić. Natomiast ja jestem ostatnią osobą, która powie ci, wiesz co, rzuć wszystko, kup mój kurs i będziesz zarabiał spokojnie pięciocyfrową kwotę, ogarniesz. Ja tutaj do pięciocyfrowej kwoty dochodziłem parę lat, ale ty to na luzie sobie zrobisz to w, z moim kursem w parę tygodni i będzie dobrze. Bo co innego złapać zleceń na jakąś kwotę właśnie, a co innego utrzymać to, bo ja mówię o tym, że zawsze co miesiąc masz jak w banku prawie jakąś konkretną kwotę. No i na moje to jest budowanie biznesu, że możesz utrzymać ludzi, możesz im zapłacić i na luzie możesz realizować jakieś swoje potrzeby co miesiąc, <laughs> typu zapłacenie za mieszkanie na przykład. Więc w tym momencie ja właśnie odnosząc się do dalszej części maila, no może konkretnie się po prostu odniosę, nie jestem w stanie Ci obiecać gruszek na wierzbie, nawet gdybym oferował kurs stricte zarabiaj na tworzeniu stron internetowych kwotę X, no bo to trzeba dużo rzeczy wdrożyć, żeby zarabiać konkretne pieniądze. No i tu pojawia się twoje, moje główne pytanie, czy Twój kurs przygotowuje mnie do tworzenia stron, przygotuje mnie do tworzenia stron internetowych dla klientów? Nie chodzi mi o rozbudowane serwisy, sklepy internetowe czy nowe O L X-y, ale o niezbyt rozbudowane strony dla lokalnych biznesów, coś w stylu Twojego A dwadzieścia jeden kropka P L, strony bezpieczne i stworzone w oparciu o dobre praktyki. No i tutaj I to nie jest kurs stricte jak zdobywać klientów, szukać nowych zleceń, czy też jak obsługiwać klientów, no bo stworzenie strony to jest jedno i na pewno stworzenie strony w oparciu o edytor blokowy Gutenberg już Cię wyróżni na rynku, natomiast do tej, do tej, do tego aspektu wrócę później. Ja jestem praktykiem, czyli tworzę strony dla klientów, nie żyję z kursów. Sprawdziłem przed tym nagraniem, przychód z kursu to niecałe dziesięć procent przychodu spółki w tym roku, więc no tutaj jakby to by nie pozwoliło się utrzymać i utrzymać spółki wszystkich kosztów, tworzenie samych kursów na ten moment. Więc siłą rzeczy przemycam jakieś rzeczy z czy budowania firmy, czy obsługi klientów i właśnie dostałem ostatnio bardzo fajny feedback na maila odnośnie kursu, że to jest spoko w tym kursie, że oprócz merytoryki i oprócz konkretnej wiedzy, jak coś zrobić w Gutenbergu i Kadence, to jeszcze przemycam takie anegdotki, jak ja to robię z klientami, jak wyglądają nasze współprace, czy jak ja w jakichś konkretnych z, z, w jakichś konkretnych sytuacjach, jak ja się zachowuję, albo jakieś przykłady właśnie z życia. No to to jest spoko, natomiast to jest bardziej w formie anegdotki, no i siłą rzeczy też siłą rzeczy się to przebije, w sensie w kursie będą takie rzeczy, ale to nie jest stricte kurs pod zdobywanie klientów i no to chciałbym tutaj podkreślić, że no nie będę Ci obiecywał gruszek na wierzbie, natomiast nie chcę za dużo mówić o planach, bo nigdy nie mówię, a przynajmniej staram się nie mówić o planach, bo wolę najpierw je realizować, niż otrzymać gratyfikację od społeczności, czy od kogoś, komu to powiem, o Kinder, super plan, taką mam ksywkę i rób to, działaj, na pewno będzie fajnie, to już taka dopamina jest do mózgu, ja wolę najpierw zrobić i potem powiedzieć to ludziom. No i muszę Ci powiedzieć, że szykuję kilka takich narzędzi, że ktoś w momencie, gdy dołącza do mojej płatnej społeczności, tej części, no to ma duży benefit i również może to wykorzystać również w tworzeniu stron internetowych dla klientów. Chciałbym takie narzędzia zbudować dla osób, które tworzą własne agencje, czy właśnie dla freelancerów. Natomiast w momencie, gdy to zrobię, to możesz wtedy dołączyć, na przykład jak uznasz, o, WPziom zrobił to i to i to i to mi pomoże w biznesie, nie? Więc tutaj, jeśli mam coś dopowiedzieć, to, to, to pisz śmiało do mnie. Ja postaram się do każdej linijki odnieść, więc jadę dalej. Jeśli chodzi o niezbyt rozbudowane strony, no to nawet rozbudowane stworzysz z kursem Gutenberg z dynamiczną treścią i tam działamy w, też w oparciu o Kadence Pro, a tam naprawdę można dużo wyklikać fajnych rzeczy takich nietypowych i wtyczka Kadence Block Pro, Kadence Conversion i, i Kadence Pro po prostu motyw zastępują nam dużo ciekawych rzeczy takich WordPressowych, które by musiał wyklikać WordPress Developer, znaczy napisać kod WordPress Developer. I właśnie mm, wiadomo, że nie ma sensu stawiać O L X-a na, na WordPressie, albo nie wiadomo, to mówię. Natomiast dużo też takich ciekawych rzeczy można zrobić po, po tym kursie. No i on cały czas się rozwija razem ze mną, więc to jest na pewno duży plus. Strony bezpieczne i stworzone w oparciu o dobre praktyki, no to, to klasyk, no to, to też chyba widzisz po moich materiałach, jak ja pracuję i staram się tą wiedzę przekazywać też darmową, żeby ktoś mógł zobaczyć, jakie ja mam podejście do wielu spraw, na przykład, nie wiem, zabezpieczania stron internetowych, nie? Nie jestem osobą całkiem zieloną w kwestii tworzenia stron, znam H T M L, C S S i trochę JavaScriptu. Myślę, że jestem w stanie ogarnąć podstawy P H P. Bardzo fajnie. W momencie, gdy zaczynasz ogarniać P H P i takiego prawdziwego WordPressa, czyli WordPress Development, w większości przypadków, jeśli chodzi o pracę dla klientów, nie będziesz musiał tego robić, natomiast w momencie, gdy będą jakieś trudniejsze zlecenia, a dostęp do trudniejszych zleceń mają agencje, możesz być podwykonawcą, pracować po prostu na godziny i rozliczać się właśnie za konkretne projekty, no to umiejętności P H P Ci się przydadzą, natomiast nie są niezbędne do tego, żeby fajnie zarabiać w tym biznesie. No i teraz do, dochodzimy do... Aha, jeszcze jest jedna rzecz. Masz przyszło, przeszłość z szeroko pojętą informatyką, to spoko, bo w momencie, gdy tworzysz stronę dla klientów, to ja też wspominałem wczoraj na live, można dodatkowe usługi im tworzyć, czyli opieka techniczna, właśnie klienci oczekują tego, na przykład nie znają się na serwerze, że, żeby podpiąć im serwer, żeby zrobić im pocztę, żeby ogarnąć im S S L-a i tak dalej, więc w momencie, gdy kumasz, że coś z czegoś wynika w informatyce, jeśli coś, to coś, <laughs> bo tak to mniej więcej działa, no to wtedy będzie ci łatwiej się poruszać po prostu z logicznym myśleniem, bo, bo ja poznaję dużo ludzi, którzy działa, dużo ludzi, którzy działają w tej branży, no i często jest problem z logicznym myśleniem, że coś musi się zadziać, żeby coś. Też widzę pytania na grupach, które właśnie wynikają z tego, że no ludzie tak nie do końca kleją fakty, że coś musi się ze sobą połączyć. Więc jeśli masz taki background informatyczny, że tak powiem, to jak najbardziej na plus. Chciałbym tworzyć strony internetowe w oparciu o WordPressa, bo uważam, że w tym przypadku będzie on dla mnie lepszym rozwiązaniem niż pisanie stron od podstaw. To w ogóle W przypadku Twoim będzie, w przypadku Twoich klientów będzie dobrym rozwiązaniem. Ja zawsze mówię klientom takie zdanie, że będą niezależni ode mnie w momencie, gdy zrobię im to na WordPressie, bo jak rzucą gdzieś w centrum miasta kamieniem, to jakiś WordPress developer dostanie w głowę. Tyle ludzi robi tego WordPressa, więc oni też, oni, czyli klienci, mogą być niezależni ode mnie. I rozmawiam też z drugą stroną, czyli z deweloperami albo z jakimiś programistami, którzy piszą stronę od nowa i denerwują się, że ktoś wyklika stronę w Divi czy w Elementorze i bierze za to podobny, podobny hajs, no bo właśnie tutaj wracamy do umiejętności sprzedażowych i też właśnie trochę też o tym napisałeś. Jestem trochę sceptycznie nastawiony do kursów po tym, jak kupiłem kurs stron na WordPressie od, i tutaj pozwoliłem sobie zasłonić od kogo, bo im bardziej zagłębiam temat WordPressa, to tym bardziej mam wrażenie, że gość średnio ogarnia temat, ale potrafi się kapitalnie sprzedać. No i tutaj dochodzimy do sedna sprawy kursów WordPress. Ja śledzę ten rynek i od wielu, wielu lat, także no znam te, znam te różne bolączki, różne kursy i różne obietnice i chciałbym się wypowiedzieć jakoś, ale nie wprost, na przykład na to, że mój kurs jest bardziej merytoryczny, no to, to nie, nie będę tego oceniał. Natomiast to, co mogę powiedzieć o moim kursie, to na pewno jest po prostu na Gutenbergu, a nie na Elementorze, a większość, zdecydowana większość rynku, praktycznie sto procent wygląda tak, że możesz stronę wyklikać szybko na Elementorze, no i już jest twoje jakieś wyróżnienie w mojej opinii, że ty nie robisz na stron na Elementorze, bo <laughs> bardzo często pytam ludzi, którzy zlecają strony i widzę, że jest Elementor Pro podpięty i ostatnio zapytałem właśnie jedną osobę, no dobra, ale kto płaci za licencję tą za rok? No nie wiem, bo wykonawca mi nie powiedział o tym, a ja w sumie nie spytałam. <laughs> No i to jest taka zagadka na przykład, kto płaci za Elementora Pro, czy klient musi dodatkowo płacić, czy jak, więc to jest na pewno wyróżnik. No a jeśli właśnie chodzi o kursy, to dużo ludzi po prostu żyje z kursów WordPressa, nie? I w ogóle w każdej branży. Wczoraj też na live'ie rozmawialiśmy sobie o tym, że tak na giełdzie się dzieje i wszędzie. No i w momencie, gdy ktoś nie jest praktykiem już, w sensie, no i trochę siedzi w tym WordPressie, ale nie tak od strony tworzenia od zera stron, albo nie ma jakiejś agencji, albo nie ma zespołu, albo poszedł w innym kierunku, no to się trochę odkleja. Może ja też, nie wiem, nie sprzedaję tyle tych kursów, bo gdzieś podświadomie na przykład myślę sobie, kurczę Karol, ty musisz być praktykiem i tutaj, wiesz, nagrywam ci odpowiedź o dwudziestej drugiej, bo ty, Karol, to musisz działać w swojej firmie i robić zlecenia dla klientów, bo, bo jak nie, to się odkleisz. Może, nie wiem, za dziesięć lat będę zarabiał tylko z kursów i stwierdzę, że jesteśmy firmą szkoleniową. To tak odbiegając od tematów, ale myślę, że niektórzy tak po prostu stwierdzili. No wnioski jakby wyciągnij sobie sam. Nie wiem, czy tutaj tworzyć jakieś podsumowanie. W każdym razie ten mail bardzo dużo ciekawych wątków zawierał. Mam nadzieję, że na nie odpowiedziałem. Jeśli nie, to, to pisz do mnie śmiało. No i tyle. Cóż tu mogę więcej dodać w ramach podsumowania, to już chyba nic, bo odniosłem się do każdego akapitu. Wybacz, że nie odpowiedziałem wprost na twoje pytanie, a może właśnie dlatego, że widzę, że sam po prostu myślisz i sam wyciągasz wnioski, to, to też sam wyciągniesz wnioski, jeśli chodzi o to, co ja powiedziałem. I są fajne możliwości dzisiaj, ale jest też duża konkurencja, natomiast można się wyróżnić na rynku w kilka prostych sposobów, tak jak właśnie tworzenie stron w WordPressie, faktycznie w WordPressie, a nie w narzędziu, które działa na WordPressie, ale nie w oparciu o WordPressa, mam tu na myśli Gutenberg, Divi i tak dalej, no bo tam jest swój świat. Możesz wyróżnić się obsługą klienta, jak będziesz startował, możesz odpisywać szybko na maile, możesz łapać zlecenia jako taki wirtualny asystent WordPress i rozwiązywać jakieś techniczne problemy, więc tych opcji jest dużo i chciałbym Cię trochę tak zostawić na koniec z dawką optymizmu, że naprawdę są niesamowite możliwości i właśnie dlatego, że teraz idzie kryzys i dużo biznesów potrzebuje wymyślać, bo ludzie przedsiębiorcy, przedsiębiorczy nie znikną, oni potrzebują wymyślać, coś zmieniać. To jest szansa dla nas, dla nas, kumatych osób, które mogą im w tym pomóc, więc moim zdaniem teraz jest świetny czas, żeby wchodzić właśnie czy w dodatkowy biznes, czy we własny biznes internetowy. No i ja ze swojej strony też będę dokładał narzędzia dla takich osób, które chcą rozwijać swój biznes, ale zgodnie z tą zasadą, że najpierw robię, potem mówię, no to później będą te narzędzia dostępne, nie? Trzymaj się, jeśli masz jakieś pytania, to, to, to śmiało, hejka.